Przyjemna litera A jak alkohol. Zdrowy, potrzebny, niepotrzebny, dużo, mało, różne informacje. Oczywiście z ustawy słyszymy, że to niezdrowo, nie wolno ograniczać. Są też ludzie, którzy dożyli stu, stu kilkunastu lat, zawsze mówią, no coś tam popijałem w życiu i dzięki temu jestem zdrowszy.
Tak, ale na ogół ci ludzie się nie upijali.
No to zasadnicza różnica jest.
No tak, <laughs> jak ze wszystkim. To znowu są bardzo indywidualne rzeczy, ale gdzieś około pięć do dziesięciu gramów, no ale nie więcej, <laughs> to są dwie lampki wina po obiedzie, wręcz są wskazane. Nie każdy alkohol lubi. Ja na przykład nie lubię alkoholu w ogóle. Jakiegokolwiek. Nie lubię smaku alkoholu. Czasami gdzieś tam, ale to bardzo, bardzo okazjonalnie gdzieś wypiję. Nie znoszę smaku koniaku na przykład. Nie, nie, nie piję, ale są ludzie, którzy uwielbiają ten smak. No i to <laughs> jest właśnie to. Natomiast <clears throat> co, gdzie jest problem? Problem jest taki, że jeżeli my spożywamy alkohol, szczególnie jeśli go spożywamy oczywiście w dużych ilościach, wtedy w naszej wątrobie ten alkohol jest metabolizowany i tu ciekawostka, zaraz będziemy mówić o jeszcze czymś, chyba pan tutaj nie ma na liście pytań, bo będziemy mówić o fruktozie. Alkohol jest metabolizowany w naszej wątrobie w taki sposób, że to jest na poziomie komórkowym, że jego produktem jak gdyby jest tłuszcz też. I wątroba bardzo nie może pozbyć się takiej ilości tłuszczu.
Czyli co, al-
Część go, część go wyrzuci, ale część go zostawi, bo nie, nie nadąża z jego wyrzucaniem i otłuści się wątroba.
no przecież mówi się, że jak zjemy coś tłustego, to, to trzeba to zapić alkoholem.
A ten tłuszcz nie ma...
To <laughs> takie myślenie jest.
<laughs> Nie, nie, tłuszcz, tłuszcz z diety nie ma tutaj akurat nic wspólnego do czynienia z tym. Alkohol jest dalej metabolizowany w mózgu. I dlatego właśnie no, my mamy takie odczucia, że nam się tam świat chwieje i tak dalej po spożyciu alkoholu, dlatego że właśnie on dalej jest metabolizowany w mózgu. Na poziomie wątroby jest, jest, mówię, metabolizowany w taki sposób. Oczywiście tam są wytwarzane różnego rodzaju toksyny, kwasy i tak dalej, także to nie jest tylko sam tłuszcz. I dlatego nadużycie alkoholu doprowadza do również podwyższonej ilości wolnych rodników w naszym organizmie, które zdrowe dla nas nie są. Dlatego picie alkoholu jest No są nawet tacy puryści, jak gdyby, którzy mówią, że w zasadzie nie powinno się alkoholu nawet kropli pić. Myślę, że to jest może już też takie zbyt twarde podejście, natomiast zdecydowanie nie powinno się tego alkoholu nadużywać, jeszcze z innego też powodu. Dlatego, że niestety, ale alkohol również sprzyja wielu różnym chorobom przewlekłym. Jeżeli do tego dołączy się palenie papierosów, a <laughs> bardzo często to tak jest, to ta mieszanka rzeczywiście jest mieszanką bardzo, że tak powiem, wybuchową, bo wykazano, że sprzyja i to w znaczny sposób rozwojowi choroby nowotworowej.
Czy jakby pomagamy zatruciu papierosowemu alkoholem, tak?
Tak, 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 tak. Jeśli chodzi o papierosy, to gdzieś czytałem prace naukowe takie, które wskazywały, że ktoś, kto pali papierosy, to w jego układzie oddechowym, prawda, zaczynając tutaj już od samych ust, oczywiście oskrzela, płuca i tak dalej, powierzchnia, powierzchnia tych tkanek układu oddechowego, na powierzchni znajdują się już komórki nowotworowe. Nie, już wtedy. Pokazano, że te komórki nowotworowe są jak gdyby uśpione, ale to są komórki nowotworowe. One są uśpione i co ciekawe było w tych badaniach, to to, że w dymie papierosowym znajdują się substancje, które utrzymują te komórki <laughs> nowotworowe na powierzchni płuc w stanie nieaktywnym. A więc one, papieros powoduje powstanie, ale jednocześnie ma substancje, które, które utrzymują te komórki nowotworowe w stanie nieaktywnym, a więc po co ryzykować? To naprawdę jest bardzo głupie.
A jak z tym jest w korelacji alkohol?
No właśnie, jeśli do tego dokłada się jeszcze alkohol, to również są badania wskazujące na to, że połączenie alkoholu i połączenie papierosów to jest już taka bomba zegarowa, jeśli chodzi o chorobę nowotworową, bo od razu zaznaczam, ta choroba nowotworowa wcale nie musi ujawnić się w płucach. To nie ma, nie ma takiego znaczenia. Oczywiście, że najczęściej, jeśli jest ktoś bardzo dużo pali papierosów, to dochodzi do tego, że wielokrotnie tam jest sporo kadmu. I też pokazano, wyliczono, sprawdzono, że właśnie szczególnie ten kadm, ale w dymie papierosowym mamy bardzo dużo kancerogenów różnego rodzaju, ale szczególnie ten kadm sprzyja powstaniu nowotworu płuc. Do tego dokładamy te stany takie ogólnozapalne wytworzone przez nadmierne spożycie alkoholu. No i mamy bombę zegarową tykającą, tak.